W tym tygodniu rozpoczęliśmy treningi w grupach sześcioosobowych. Podzieliliśmy tych chłopaków na mniejsze grupy i wspólnie z trenerem Wójcikiem pracujemy już na boisku. Mamy typowo piłkarskie zajęcia. Widać było, że się nie mogli doczekać. Chcą w tym treningu jak najwięcej skorzystać, nie mogą się doczekać następnych zajęć. Myślę, że ta przerwa była dla nich za długa, dla nas również. No, wykorzystywaliśmy wszystkie możliwe sposoby, żeby się z nimi komunikować. Przede wszystkim technologie komunikacyjne, media społecznościowe. Chłopcy dostawali rozpiski, plany treningowe indywidualne, które musieli realizować. My jako trenerzy prowadziliśmy dokumentację w ten sposób, że spływały do nas raporty, dzienne raporty z wykonanej pracy i do tego były jeszcze załączniki w postaci plików wideo.